Witajcie na kanale Biochem with Dżulka. Witam po dłuższej przerwie, wakacje w pełni, lato w pełni, piękna pogoda, urlop, nie wiem, słońce, plaża, po prostu odpoczynek. Wszystko co najlepsze. No i ja nikomu nie chciałabym psuć tego wakacyjnego nastroju, ale <laughs> muszę Wam przypomnieć o jednej kwestii. Zbliża się 11 sierpnia, jest już jutro, kiedy poznamy wyniki naszych matur. Tadam! <laughs> No i właśnie, teraz psuję Wam cały humor, prawda? No ale, no niestety muszę Wam o tym powiedzieć, bo przecież po coś tu jestem, tak? Dlatego w moim dzisiejszym zamiarze jest przygotować Was na te wyniki, tak żebyście mieli do tego dobre nastawienie. Niezależnie od tego, czy serce Wam bije już od końca matur, bo nie wiecie, jak Wam to pójdzie, czy wyniki będą dobre, czy złe i na co się szykować. A może już kompletnie o tym zapomnieliście, już macie to gdzieś, już zapomnieliście w ogóle, że było coś takiego jak matura i to bardzo dobrze. I już nie chcecie o tym pamiętać, no ale jednak trzeba, albo <laughs> chociaż sobie jakoś przypomnieć, jak to w końcu poszło. Więc ja dzisiaj zapraszam Was do mojego świata. Mamy piękne roślinność wokół i myślę, że to jest dobry nawet kolor uspokajający przed tymi wynikami, który może i Wam pomoże się trochę uspokoić albo przyjąć do tego dobre nastawienie. Oczywiście, tak jak w jednym z naszych filmików, w sensie w moich filmików, zaczniemy krótkimi porównaniami do różnych rekwizytów. Mam ich tu pełno, więc nie zdziwcie się, jeśli co chwila będę po coś sięgać, bo może uzmysłowię Wam jakoś to, jak do tego należy podejść. Tak jak mówiłam, serce niektórym bije więcej na ten temat, niektórym mniej, bo niektórzy czekają na to bardziej, inni nie czekają na to wcale. No ale co w takim razie zrobić, jak czekamy na to i wiemy, że mogło coś pójść nie tak? No, czekamy dalej. No ale już się naczekaliśmy i co? No bo jeśli wyniki okażą się dobre, no to spoko. Trzeba iść linią prostą do wyznaczonego przez siebie celu, do wybranych studiów i tak dalej i niczym się nie przejmować, tak? Dobrze nam poszło, dobrze sprawdzili, jest okej. Ale co zrobić, kiedy nie jest aż tak kolorowo? Co jeśli na przykład spodziewaliśmy się wyższego wyniku, a coś nie wyszło? Albo co jeśli może już od początku wiedzieliśmy, że wyniki nie będą za dobre, ale jednak i tak nadal nas to smuci. Pierwsza sprawa jest taka, że można zgłosić odwołanie. Dobra, teraz nie powiem tego fachowo, jak to się nazywa, ale w każdym razie po prostu odwołać się do wyniku swojej matury. Po prostu zapisać się na wgląd, czy zgłosić bardziej, zgłosić się na wgląd pracy i zobaczyć, czy punkty zostały dobrze przeliczone, czy wszystkie odpowiedzi, które my uważaliśmy za dobre i jest to poparcie jakby naukowe w jakiejś książce, podręczniku czy cokolwiek, czy to zostało uwzględnione i mamy za to punkty.
No i w ten sposób możemy całkiem poprawić swoją sytuację. Wiadomo, że może nikt nie sprawdził pół matury źle i tak dalej, ale no, czasem zdarzają się takie sytuacje, w których komuś odjęli 5 punktów w sumie bezpodstawnie, albo ktoś źle policzył punkty po prostu i przez to ktoś ma niższy wynik. Więc zawsze możemy po prostu sprawdzić swoją pracę, zrobić jej zdjęcie i przekonać się, czy na pewno wszystko poszło dobrze. Ze sprawdzeniem tej pracy oczywiście, no bo naszej pracy jako już pisemnej nikt nie zmieni, ale możemy jeszcze sprawdzić, czy została ona dobrze sprawdzona. Dlatego to Wam polecam. No ale już pomijając taki aspekt, że jeszcze sprawdzimy sobie tę pracę, to jednak i tak ten wynik na przykład może być załamujący. I co zrobić wtedy? Miałam chwilową przerwę w notowaniu audycji, ale już wszystko wróciło. Więc przechodzimy do rekwizytów, które pomogą Wam lepiej uświadomić sobie ten problem związany z tym, że wyniki mogą być złe, albo już są złe, albo w każdym razie coś poszło nie po Waszej myśli. A więc tak jak mówiłam w jednym filmiku, jeśli coś poszło nie tak, zwłaszcza matura, to albo można sobie kupować kwiatki do grobu naszych marzeń, wspomnień, zamierzeń, działań, czy czegokolwiek, co nam nie wyszło, łącznie z maturą, albo możemy te kwiatki mieć gdzieś i po prostu zrobić sobie z nich jakąś ozdobę, wyglądać pięknie, dzięki temu, że nam nie poszło. Po prostu tę energię, tak jak działa zapalniczka, wiecie, albo zapałki po prostu. Zamiast teraz zapalać, kurczę, nie, ja teraz nie zapalę nawet zapałki. Także jeśli myślicie, że Wam poszła matura źle i to jest wasze niepowodzenie, to jesteście w błędzie. Ja teraz nie potrafię nawet zapalić zapałki. Mniejsza. W każdym razie chodzi mi o to, że zamiast tę energię wysiłkować na jakieś odkładanie do grobu marzeń, przez to, że nie wyszła Wam jakaś matura, to możecie tę samą energię spożytkować na siebie, na swój wzrost, na to, żeby dać komuś, poświęcić coś dla kogoś, tę energię, porozmawiać z kimś, zająć się czymś innym, zająć się kimś innym, zająć się tym, co jest wokół. Nie, nie jesteście teraz najważniejsi, w sensie jesteście, w sensie ja to dobrze <laughs> rozumiem. Przepraszam, jeśli będę się powtarzać, ale w tym momencie chodzi mi o to, że zdaję sobie sprawę z tego, że i wy, i ja za dzień czy dwa możemy przeżywać te nasze wyniki. Mniej lub bardziej coś i tak mogło pójść nie po naszej myśli i po prostu mogło pójść źle. Albo już o tym wiemy, albo jeszcze nie. I teraz możemy albo kilka następnych dni skupiać się tylko na sobie, na tym, że to ja jestem beznadziejna, na tym, że to mi poszło źle, na tym, że coś mi nie wyszło.
Albo możemy pomyśleć o tym, że jej, dobra, nie wyszło mi to, ale wyszło mi to, że nie wiem, miałam super pracę, nie wiem, mam super rodzeństwo, nie wiem, mam super zwierzaka albo mam ładny kwiatek przed ogródkiem, czy tam w ogródku, nieważne. W każdym razie chodzi o to, że zamiast myśleć o sobie, o tym, co jest źle, pomyśl o tym, co jest dobrze, pomyśl o tym, co masz, a czego nie ma ktoś. Może komuś poszła gorzej ta matura. Na pewno jest, dobra, nie wiem, czy jest taka osoba, ale no proszę cię, chyba nie napisałaś albo napisałeś matury na 0%. Nawet jeśli, to zgłoś się do mnie, ja dam ci dyplom za to, że zrobiłeś coś wyjątkowego. Ale i tak zawsze mogło pójść gorzej. Na pewno jest ktoś, kto ma 1% mniej, chyba że jesteś tym przypadkiem 0%, to wtedy zgłoś się do mnie, dam ci dyplom. Ale zawsze mogło pójść gorzej, naprawdę. I możemy przeżywać to, że nie wiedzieliśmy akurat tego, albo cieszyć się, że wiedzieliśmy akurat to i że to nas uratowało, tamto nas uratowało. Tu też mam punkt, ktoś teraz zatrąbił. Zawsze można cieszyć się z tego, co już jest. Wiadomo, że teraz nie poprawimy tych, w sensie możemy poprawić we wrześniu, czy tam, nie wiem już kiedy są te poprawkowe, albo za rok. I to też jest bardzo dobre. Ja sama się nad tym zastanawiam, mimo że jeszcze nie znam wyników, ale już się na to mogę szykować. Albo po prostu przyjąć to, co jest. W sensie wiadomo, że teraz, no tak jak mówię, tej matury czerwcowej my już nie poprawimy. W takim sensie, że nie zmienimy biegu wydarzeń, nie cofniemy się w czasie i nie zmienimy jednej odpowiedzi, nawet jeśli ta akurat była prawidłowa. Ale to, co możemy zrobić, to po prostu przyjąć to, co jest i nie skupiać się na sobie, tylko na kimś innym. I możemy też myśleć nie tylko o tym, że o nie, jak mi jest źle w życiu, bo mi źle poszła matura, bo miałam 4% mniej niż chciałam. Oczywiście wiem, że to jest istotne na przykład przy liście na studia, chyba tak się to nazywa, już nie wiem. Tak, ja się szykuję na studia za miesiąc, czy tam ileś, nieważne. W każdym razie chodzi mi o to, że zapomniałam, co mam wam powiedzieć. Widzicie, takie rzeczy też są. Też się człowiekowi mylą, dlatego matura, gdzie było pełno stresu i wszystkiego innego, też się mogła pomylić, też mogliśmy coś zepsuć w głowie, coś źle skombinować i to jest okej. Tak się mogło zdarzyć, to jest rzecz ludzka. I to, że źle napisaliśmy maturę, nieważne jeszcze jak napisaliśmy, ale że wiemy, że coś nam nie poszło, to to nie jest nic złego i strasznego. W sensie oczywiście trochę to jest smutne, ja bardzo dobrze to rozumiem, 3 tygodnie chyba nie mogłam się z tym pogodzić tak do końca i o tym zapomnieć, ale w każdym razie to tylko matura. Wiem, że aż, ale to tylko matura. Nikt od tego nie umarł. Nikogo nie zabiliśmy przez to, że źle nam poszła matura. Gorzej by było, jakbyśmy już byli, nie wiem, chirurgami i kogoś cięli i wtedy byśmy się pomylili. No to wtedy byłby problem, bo moglibyśmy kogoś zabić. Ale ani nie jesteśmy teraz, nie wiem, policjantami powiedzmy i nie zabiliśmy kogoś nieumyślnie czy coś takiego przez tę maturę.
Po prostu źle nam poszło, nie wiem, pomieszaliśmy się w liczeniu, źle napisaliśmy jakieś słowo, albo nie wpadliśmy na coś. I to wszystko. Pomyślcie sobie, ile ludzi na świecie teraz umarło, nie, dzisiaj na przykład. Albo że niedawno był ten wybuch w Bejrucie, w Libanie, gdzie naprawdę nikt się tego nie spodziewał. <laughs> Stała sobie panna młoda i nagle coś wybuchło i pół miasta było zniszczone, a przynajmniej pół tego centrum wokół tego wybuchu. I w jednym momencie po prostu stało się tak, że nie zostało dla tych ludzi nic. Im było bliżej tego wybuchu, w sensie ludzie byli bliżej, tym było dla nich gorzej i nic im nie zostało. A czy przez to, że na przykład napisałaś maturę na 10% mniej niż myślałaś, to ktoś umarł? Albo był jakiś wulkan wybuch przez to? Wydaje mi się, że nie. Po prostu to są nasze oczekiwania, nasze pragnienia, nasze marzenia i faktycznie mogły trochę runąć teraz w jakiś sposób. Ten nasz mały świat, nie wiem, w sercu mógł teraz trochę runąć. Ale i tak to nie spowodowało czyjejś śmierci, nie wiem, choroby, chyba że naszej i naszego stresu. Ale to nie spowodowało, że ktoś umarł i nie wiem, nie przyczyniliśmy się do wypadku ludzi, tylko ewentualnie do naszego wewnętrznego wypadku. I teraz wszystko, co należy zrobić, to zaleczyć ten wewnętrzny upadek. I myślę, że jeśli będziemy go coraz bardziej przeżywać, to do niczego głębokiego nie dojdziemy. Ja pogodziłam się jakby z myślą o maturze i o tym, jak ona poszła, dopiero jak wypłakałam się komuś przez dobre 20 minut i to wysmarkałam bardziej niż wypłakałam i nie wiem, jak to jest możliwe, ale naprawdę więcej smarkałam niż płakałam. I dopiero to jakby oczyściło mój umysł z tego wszystkiego, pokazało, że dobra, przeżyłam to i tyle. Bo wcześniej to była dla mnie nie do pojęcia w ogóle myśl, że to już wszystko i co ja w ogóle zrobiłam. I to jest kwestia czasu, żeby się z tym pogodzić. Ale myślę, że wiele z Was osób już się z tym pogodziło, tylko po prostu teraz te wyniki dla jednych będą zbawieniem, że się wreszcie dowiedzą, a dla innych będą rozgrzebywaniem rany albo pogorszeniem stanu, bo się dowiedzą, że coś nie poszło. No ale tak jak mówię, kwestia jest tego, co teraz my sobie o tym pomyślimy. A co pomyślimy? O tym już za chwilę w następnym odcinku.